Witajcie, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. I dzisiaj przychodzę do Was, moi drodzy, z drugą częścią wymiany zdrapkowej z Ewą z kanału Lexus Flower. Także jeżeli ktoś jeszcze nie widział pierwszej części, zapraszam bardzo serdecznie. Link zostawię Wam w opisie. Musicie to koniecznie zobaczyć, także zapraszam bardzo serdecznie. A dzisiaj przychodzę, moi drodzy, do Was z takimi zdrapkami, które Ewa mi wysłała. Musicie koniecznie również zobaczyć, jakie zdrapki ja wysłałem Ewie i jak zdrapki ode mnie spisały się. Także zapraszam Was również na jej kanał Lexus Flower. Link zostawię w opisie. A mam przygotowane dzisiaj zdrapki o łącznej wartości 50 zł. I jak sami widzicie, przed Wami wielki gracz za 20 zł, wielka kasa za 10 zł. A oprócz tego, moi drodzy, bo to jeszcze nie wszystko, mam tutaj przygotowane również różowe złoto, ekstra pensję i 2 razy dolar za 5 zł. Także tak się prezentują zdrapki tutaj od Ewy. Jak widzicie, o łącznej wartości 50 zł. I przejdźmy sobie, moi drodzy, do tych najtańszych zdrapek, ale zacznę od razu od ekstra pensji. Zobaczymy, co ta zdrapka mi tutaj przyniesie, moi drodzy. Mam nadzieję, że coś dobrego będzie. I zaraz się przekonamy. Szukamy wygrywających liczb. Mamy 17, 32, 34 i 30. Tych liczb szukamy. A jakie są moje liczby? Mam 24. No niestety nie ma wygranej. Pierwszy raz napis ekstra pensja. 31 za nisko. 35, trójeczka, kolejny rządek, moi drodzy, 33, pomiędzy, 18 za wysoko, 16 to też nie jest moja liczba, 13 i 23. Także no niestety, sami zobaczcie, pierwsza zdrapka ekstra pensja za 5 zł pusta, literki kontrolne O, S oraz R potwierdzają nam, że wygranej nie ma. Przejdźmy do różowego złota. Szukamy wygrywających liczb, a powyżej mamy mnożnik, także zaraz sobie zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. A mamy 27, 44, 23 i 24. Tak, słuchajcie, po kolei tutaj, prawie, prawie po kolei. I jakie mamy liczby? Mamy 15, która wygranej nam nie daje, 37, 31, 43, 26, także pierwszy rządek za nami. Może tutaj coś będzie w tym różowym złocie. 39, 32 też nie. 40, 35 i ostatnia szansa, moi drodzy, uwaga, 38, nie ma wygranej. Przechodzę od razu do literek kontrolnych. Powiem Wam, że w tym różowym złocie literek kontrolnych nie potrafię znaleźć, także nie będę już tego szukać. Kolejna zdrapka przegrana. Teraz czas na mojego ulubionego dolara. Dolar za 5 zł. I zaraz zobaczymy, czy nam się tutaj coś trafi. Wygrywające liczby. Wygrywające liczby to 32, 28, 11 i ósemeczka. Tak to dokładnie wygląda, moi drodzy. A czy coś się trafi? Bo może również worek się trafić. Byłoby bardzo miło. Mamy trzynastkę, szóstkę, także wygranej nie mamy. 23, 24, 17, 7, 33, zobaczcie, bardzo blisko. 25, 30 i dziewiątka, także dolar pusty, FNJ, no niestety, pierwszy dolar pusty. Jak się spisze ten drugi? Już jestem, słuchajcie, sam ciekawy, jak się tutaj spisze ten drugi dolarek. A szukamy ósemeczki, czternastki, 23 i 12. Tak się przedstawiają wygrywające liczby. A mamy 21, także no zdecydowanie nie moja liczba. Siódemka, dziewiątka za wysoko, 28 za wysoko, 15 nie moja liczba, 29, 35, 19, 13 i 22. Kolejna zdrapka pusta. Kolejna zdrapka pusta. Czas na dwie najdroższe zdrapki. Tym razem będzie to wielka kasa. Wielka kasa za 10 zł. I tutaj Was muszę troszeczkę oddalić. Niezbyt dużo, minimalnie. I również szukamy wygrywających liczb. Także kto lubi takie zdrapki liczbowe z poszukiwaniem wygrywających liczb, dajcie znać w komentarzu. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górze pod filmem, będzie mi bardzo miło. A ja już przechodzę, moi drodzy, do drapania. Szukamy piątki, osiemnastki, dwudziestki czwórki, 44 i 26. A co my tutaj mamy? Mamy siódemeczkę, Także nie mamy tej liczby. 39, 49, czwórka. Mamy pierwsze złoto w tej zdrapce, a złoto po prostu powoduje wygraną przypisaną do niego. Także zobaczymy, co będzie dalej. Mamy tutaj 45, także na pewno Ewcia nie będzie zera. Zobaczcie, 45, 11, 14, 28 i 19. No już myślałem, że będzie 18, a tutaj zobaczcie, no taka niespodzianka, że tak powiem. Kolejny rządek 27, 18, jest kolejna wygrana, bardzo się cieszę. 12, 41, to nie moja liczba i kolejne złoto. Kolejna sztabka złota jest znaleziona, także już się cieszę, już na pewno będą tutaj trzy wygrane. Strasznie się cieszę, ale ostatni rządek przed nami. Zobaczcie, 23 oczko za nisko, 29 to nie jest moja liczba, 44, proszę bardzo, kolejna wygrana, bardzo dobrze. I kolejna wygrana, 24, jasne, że tak, czemu nie? I ostatnia, 40. No to moi drodzy, sprawdzamy sobie po kolei. Tutaj mam 10 zł pod złotem. Tutaj pod 18 mam 10 zł. Pod złotem kolejnym 10 zł. Pod 44 10 zł. No i gdzieś pominąłem jakąś liczbę. 14, 28, 27, siódemki nie było, 39 nie było, 49 nie było, czwórki nie było, 45, 11, 14, 28 i 19, 27, 12, 41, 23, 29 i 24, moi drodzy. No. Do najbardziej spostrzegawczych na świecie to ja nie należę. 50 zł na tej zdrapce. I tym oto sposobem już mamy zwrócony cały wkład, bo wkład na dzisiejszy odcinek, na naszą wymianę zdrapkową to 50 zł, także cały wkład już jest zwrócony, ale przed nami najdroższa zdrapka za 20 zł. Wielki gracz. I tutaj szukamy wygrywających liczb albo symbol żetonu i wygrywamy podwójną, że tak powiem, nagrodę, podwojenie stawki.
Także sami zobaczymy, co nam tutaj wpadnie. A wygrywające liczby, moi drodzy, to 46, 60, 19, 28, 24 i 36. Tak to wygląda. Myślę, że to będzie dobrze widoczne. Troszeczkę mi się ta zdrapka kojarzy z Bondem, ale i z jubileuszowym milionem. Dobrze, mam 22 na pierwszy rzut, które wygranej nam nie daje. 38 też nie mamy. 32 nie mamy. 55 nie ma. 16 nie ma. Kolejny rządek. 21, 12, 45, bardzo blisko, 48, 57, 39 nie mamy, 33 również nie, 42, no szkoda, że nie 24, 26 też nie, 51 również nie, 13, 47, za wysoko, 15, 30, 49 też nie i ostatni rządek, 37, 53, 27, 50 i 58. Także no, pustak. Kolejny pustak w dzisiejszym odcinku. Literki kontrolne byłoby fajnie tutaj znaleźć, jakiekolwiek, żeby sobie, słuchajcie, no, odpowiedzieć na pytanie, czy ta zdrapka na pewno jest pusta. Już widzę literę S. Jak tylko zobaczę drugą, to dam Wam tutaj znać, ale widzę L. Moi drodzy, S, gdzie ta S było? Tu S, tu L. Także no niestety wielki gracz nie przyniósł wygranej, ale ja się tym, moi drodzy, nie przejmuję, dlatego że mam 50 zł w wielkiej kasie. 50 zł w wielkiej kasie, do tego całe mnóstwo prezentów, za które chcę Ewie podziękować. Jeżeli ktoś nie widział odcinka, to zapraszam 26 października odbył się ten odcinek. Dzisiaj mamy środę, 28 października. I tak oto wygląda moja wymiana zdrapkowa z Ewą. Na jej kanał bardzo serdecznie zapraszam. Życzę Wam wszystkim, moi drodzy, miłego dnia, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!